Dzień dobry i zdrowie wszystkim. Drodzy rodzice, chciałbym Was zaprosić do prezentacji podsumowującej pierwszy semestr. Myślę, iż nie był to łatwy czas dla uczniów, jak i dla nauczycieli. Lecz pomimo nauki zdalnej działamy i dajemy radę sprostać wszelkim problemom. Niech moc będzie z Wami!
Witam wszystkich i zapraszam do zapoznania się z wynikami i działaniami naszych uczniów i nauczycieli w pierwszym semestrze roku szkolnego 2020/2021. Najwyższe średnie ocen w klasach pierwszych uzyskali uczniowie klasy pierwszej B 4,36. Jest to najwyższa średnia w szkole. W klasach drugich po gimnazjum druga C 4,05, w klasach drugich po szkole podstawowej druga F 4,23 i w klasach trzecich trzecia A1 4,06. 4,06 to również średnia szkoły. Najlepsze oceny w klasach pierwszych uzyskali Konrad Nawrotek, Igor Miśta, Natalia Błaut, Karolina Grzegorzek, Dominika Wójcik, Justyna Zając, Aleksander Reroń, Aleksander Mścichecki, Filip Rok, Kacper Skałka, Emilia Klimas, Mikołaj Woźny, Wiktoria Napora, Julia Spyra, Zuzanna Wałek. W klasach drugich po szkole podstawowej Alicja Matysik uzyskała najlepszy wynik w szkole 5,5. Poza tym Amelia Jakubik, Anita Piwowarczyk, Maja Brzezińska, Antonina Biały, Kinga Kotela, Julia Witczyk, Dominika Jaworska, Wiktoria Król, Karolina Piętak, Zuzanna Słowik, Marta Musialska, Maja Lenarcik, Aleksandra Kołton, Wiktoria Matyja i Wiktoria Gomułka. Natomiast po gimnazjum Piotr Kowalczyk, Marta Białas, Kacper Gałecki, Anna Majewska, Wojciech Guzik i Katarzyna Kowalska. W klasach trzecich najlepszą średnią uzyskał Adrian Reszka. Poza tym Konrad Domagała, Alicja Pucek, Klara Beliczyńska, Cezary Seweryn, Mateusz Paciuch, Tymoteusz Januszek, Zuzanna Szczepańczyk i Aleksandra Krupa. W rankingu klas zwyciężyli w klasach pierwszych to pierwsza D 91,76, w klasach drugich po gimnazjum druga C 88,13, w klasach drugich po szkole podstawowej druga H 92,52, jest to najlepsza frekwencja w szkole. W klasach trzecich trzecia C 83,12.
Miło nam poinformować, że Ania Kolimaga z klasy trzeciej B uzyskała bardzo wysoki wynik w 47. Olimpiadzie Geograficznej i tym samym zakwalifikowała się do zawodów drugiego stopnia tej olimpiady. Jej opiekunką jest Małgorzata Dziwińska. Natomiast Alicja Matysik z klasy drugiej H oraz Wiktoria Król i Kinga Kotela z klasy drugiej F wzięły udział w olimpiadzie Warto wiedzieć więcej o ubezpieczeniach społecznych. One również zakwalifikowały się do drugiego etapu olimpiady. Opiekunkami dziewcząt jest Sylwia Nowicka i Marta Skrzypiciel. Nasi sportowcy jak zwykle nie zawiedli. Zwyciężyli w zawodach rejonowych zarówno w kategorii dziewcząt i chłopców i po raz kolejny reprezentowali nas na zawodach wojewódzkich. Zawody odbyły się 6 i 7 października w Częstochowie. Zarówno dziewczęta, jak i chłopcy zajęli 9. miejsce. A oto krótka relacja zawodów, w których wzięli udział nasi panowie.
Witam wszystkich. Jesteśmy na zawodach wojewódzkich w Lidze Lekkoatletycznej. Do startu przygotowuje się nasz zawodnik Kuba Lis. Za chwilę bieg na 400 metrów. Poszli! Brawo! Jest! Kuba, jak się czujesz? Jak poszło? Dobrze? Gratuluję. Dawaj, graba. 800 metrów. I poszli. Olek zaczyna wyprzedzać. Proszę bardzo, dajesz, dajesz do końca, dajesz! Ja!
Nasi szkolni lekkoatleci reprezentowali nas również podczas zawodów wojewódzkich w sztafetowych biegach przełajowych, które odbyły się 12 października w Konopiskach. Dziewczęta zajęły w tych zawodach 11. miejsce, a chłopcy 6. Opiekują się naszymi sportowcami nauczyciele wychowania fizycznego, czyli pani Renata Kowalczyk-Wyderka, pani Beata Kozieł, pan Mariusz Szczygieł i Joanna Sierka.
18岁生日太奇妙，珍珠的心里太奇妙。18岁生日太奇妙，珍珠的心里太奇妙。
Po raz kolejny nasi uczniowie wzięli udział w konferencji Bermun. Tym razem konferencja odbyła się zdalnie. Problematyka poruszana na konferencji to przeciwdziałanie organizacjom terrorystycznym oraz współczesnemu niewolnictwu, ochrona praw uchodźców, kryzys ekologiczny w obliczu pandemii oraz przygotowanie społeczeństw na ewentualne przyszłe pandemie. Reprezentowali nas Natalia Błaut, Martyna Sobczyk z pierwszej D, Natalia Bugaj, Wiktoria Żurek, Aksel Wykusz i Aleksander Reroń z pierwszej A oraz Mateusz Cupiał z trzeciej A2, który podczas ceremonii otwarcia wygłosił swoje przemówienie. Był to wyjątkowy zaszczyt, gdyż taką szansę otrzymało jedynie 12 spośród 450 uczestników tej prestiżowej imprezy. Koordynatorem projektu od wielu lat jest Sawa Honc-Jakubik. 1 września rozpoczęliśmy realizację projektu Poznawanie naszego organicznego jedzenia. Celem projektu jest poznawanie firm, które promują i produkują jedzenie organiczne w naszym regionie, współpraca z przedsiębiorcami oraz propagowanie zdrowego i ekologicznego stylu życia. Między 14 a 17 grudnia odbyła się mobilność online zorganizowana przez naszą szkołę, w której wzięło udział 10 nauczycieli i 20 uczniów z krajów partnerskich. 16 uczniów naszej szkoły zostało zakwalifikowanych do udziału w projekcie. Wezmą oni udział w wyjazdach do Rumunii, Hiszpanii, Portugalii i Sycylii. Koordynatorem jest pani Jolanta Cholewka. Zakończyliśmy również projekt Inkubator Przedsiębiorczości. W podsumowaniu wzięło udział 10 uczniów. Za udział w projekcie nasza szkoła została oceniona bardzo wysoko i nagrodzona rzutnikiem oraz plakatami do wykorzystania na zajęciach z przedsiębiorczości. Opiekunkami są pani Joanna Dziechciarz-Duda i Agnieszka Łączkowska. 30 października odbyła się konferencja online w ramach projektu Przeciw mowie nienawiści. W konferencji wzięło udział 20 uczniów. Poruszano na niej tematykę związaną z podniesieniem świadomości oraz wiedzy na temat ochrony praw człowieka, przeciwdziałaniu negatywnym zjawiskom takim jak mowa nienawiści, nietolerancja, kierowanie się stereotypami, brak zrozumienia i nierównego traktowania. W imieniu naszej szkoły zabrały głos pani Joanna Dziechciarz-Duda, Agnieszka Łączkowska i Aleksandra Widawska.
Między 7 a 10 grudnia odbywał się w naszej szkole po raz kolejny maraton pisania listów. Uczniowie oraz nauczyciele napisali łącznie 58 listów. Akcja ma na celu zwrócenie uwagi na łamanie praw ludzi na całym świecie. W listach kierowanych do władz państw, w których obserwuje się takie problemy, prosi się ich przywódców o uwolnienie niewinnie skazanych, prawo do leczenia, ochronę życia. Maratonem zajmuje się pani Paulina Stelmaszczyk. 35 uczniów naszego liceum uczestniczy w rozpoczętym we wrześniu międzynarodowym projekcie Ponadnarodowa mobilność uczniów. Szkolny tytuł projektu to Fundamenty kultury europejskiej po II wojnie światowej. Projekt realizowany jest we współpracy z włoską szkołą z Sycylii. W warsztatach prowadzonych co tydzień, początkowo w szkole, a potem online, młodzież miała okazję poznać przyczyny kształtowania się obecnego ładu politycznego na naszym kontynencie, a także ważne dla polskiej kultury teksty Sławomira Mrożka, Czesława Miłosza, Witolda Gombrowicza. Koordynatorem projektu jest pani Katarzyna Kaptur. Wymiana polsko-niemiecka to najstarsza wymiana uczniów w Polsce z Gauss Gimnazjum w Hockenheim. Trwamy w tej przyjaźni już 30 lat. W tym roku obchodziliśmy jubileusz spotkań. Niedawno otrzymaliśmy pamiątkowy dyplom podsumowujący naszą długoletnią współpracę. Wieloletnim koordynatorem tej wymiany jest pani Marta Skrzypiciel. To już 16. rok pracy redakcyjnej ze Stefanem, czyli ze szkolną gazetką w obecnej odsłonie. Jednak ten rok przyniósł nowe wyzwanie i nową formułę naszego Stefka. Po raz pierwszy gazetka szkolna ukazała się tylko w wersji elektronicznej i po raz pierwszy dwa numery Stefana powstały podczas zdalnego nauczania. Pandemia nas nie pokonała, a zespół redakcyjny nie odpuścił. Opiekunką gazetki jest pani Małgorzata Zrebny. Aktualna sytuacja zmusiła nas do odwołania uroczystych obchodów święta 11 listopada. Jednak to wcale nie zniechęciło naszych nauczycieli do zaakcentowania tego ważnego w historii Polski wydarzenia. Zorganizowano więc internetową zabawę Escape Room. Uczniowie chętnie wzięli w niej udział, a zdobyte na lekcjach wiadomości związane z historią Polski pomagały rozwiązać niecodzienne zagadki. Zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w misji specjalnej i sprawdzenia swoich historycznych wiadomości. Klasa trzecia A1 pod kierunkiem pani Grażyny Zawały przygotowała bardzo ciekawą lekcję historii, którą można obejrzeć w sieci. Obejrzyjmy jej skrót.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy uczennicami z pierwszego liceum ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imieniem Stefana Żeromskiego w Zawierciu.
Przygotowałyśmy dla Was krótki filmik w związku z zbliżającą się rocznicą wprowadzenia stanu wojennego w Polsce.
Na
Nadeszła godzina ciężkiej próby.
Obywatelki i obywatele. A teraz zapraszamy na krótką lekcję historii.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Nasza biblioteka zorganizowała kiermasz używanych podręczników oraz Dzień Języków Obcych. Ekspozycja wybranej literatury znajduje się w zasobach biblioteki w językach oryginalnych. Przedsięwzięcia odbyły się pod kierunkiem pani Agnieszki Łączkowskiej i Beaty Pustułki. W ramach obchodów Tygodnia Patrona Szkoły Biblioteka Szkolna zorganizowała konkurs poświęcony życiu i twórczości Stefana Żeromskiego. Wszystkie drużyny wykazały się doskonałą znajomością biografii i dorobku literackiego naszego pisarza. Najlepsza okazała się drużyna z klasy drugiej H w składzie Alicja Matysik i Emilia Lorek. Laureatki konkursu otrzymały nagrody książkowe. Organizatorkami były pani Agnieszka Łączkowska i pani Beata Pustułka. We wrześniu odbyła się dziewiąta już edycja akcji Narodowe Czytanie. Tegoroczną lekturą był utwór Juliusza Słowackiego Balladyna. Nasze uczennice Aleksandra Płóciennik i Oliwia Turek czytały teksty na zmianę z prezydentem miasta Zawiercie. Następnie zachwyciły wszystkich swoim występem artystycznym. Bibliotekarze pierwszego LO jako propagatorzy mowy polskiej rokrocznie włączają się w tę akcję, by popularyzować czytelnictwo oraz odkrywać piękno polskiej literatury wśród uczniów. Krwawa akcja odbyła się w tym roku w październiku i została poprzedzona sesją plakatową promującą krwiodawstwo. Kolejny już raz nasza szkoła gościła u siebie Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Katowic. Podczas akcji z rąk prezesa PCK, pana Włodzimierza Nowackiego i w obecności przedstawiciela Regionalnego Centrum, pani dyrektor odebrała certyfikat nadania naszemu liceum miana szkoły promującej honorowe oddawanie krwi. Opiekunem akcji jest pani Agnieszka Łączkowska. Pierwszy wirtualny bieg do Michy to niecodzienna inicjatywa pełnych pasji i twórczego zaangażowania nauczycielek zafascynowanych bieganiem i kochających zwierzęta. Z inicjatywy pani Joanny Dziechciarz-Dudy przy wsparciu Agnieszki Łączkowskiej i Marty Wyrębak udało się zrealizować marzenie.
We współpracy z Centrum Rozwoju Lokalnego i Jura.pl w Zawierciu i pod honorowym patronatem prezydenta miasta Zawiercie i starosty zawierciańskiego pierwszy bieg do Michy osiągnął rozmiary wydarzenia ogólnopolskiego. Cieszymy się z ogromnej ilości uczestników, którzy wzięli udział w biegu. Było nas razem aż 369 osób. Takiej frekwencji nikt się nie spodziewał. Dzięki gorącym sercom wszystkich biegaczy czworonogi zawierciańskiego schroniska będą miały syte brzuszki i ciepłe kocyki na przetrwanie zimowego czasu. 27 listopada odbyła się konferencja podsumowująca projekt Działajmy Razem. Realizujemy go od marca 2020 roku we współpracy z Fundacją Podaruj Nadzieję. Dzięki owocnemu współdziałaniu i pomysłowości 10-osobowej grupy uczniów i aktywności na warsztatach nasza szkoła otrzymała grant w wysokości 1000 zł. Fundusze te zostaną przeznaczone na stworzenie strefy relaksu w naszej szkole. Opiekunowie to Joanna Dziechciarz-Duda i Agnieszka Łączkowska. 2 grudnia odbyły się zajęcia online przygotowane przez DKMS dla uczniów, nauczycieli oraz osób zainteresowanych. W spotkaniu, które miało na celu usystematyzowanie wiedzy na temat procedur, brało udział ponad 1000 osób. Opiekunowie to Agnieszka Łączkowska i Joanna Dziechciarz-Duda. Dzień Szpilek to ogólnopolska akcja, której organizatorem jest Moliera 2. Jej celem jest pomoc chorym dzieciom. 25 września i my postanowiliśmy założyć szpilki oraz wesprzeć najmłodszych. Akcję zainicjowała pani Marta Skrzypiciel. W ramach wolontariatu uczestniczyliśmy w drugiej Paradzie Psów, Jurajskim Festiwalu Biegowym oraz projekcie Wolontariat Łączy Pokolenia, gdzie od dłuższego czasu współpracujemy ze szkołami podstawowymi oraz Stowarzyszeniem Rencistów i Inwalidów 55+ w Zawierciu. Chętnie uczestniczymy w wielu warsztatach, m.in. Mały Gest, Wielki Cel. Opiekunowie to Marta Wyrębak, Agnieszka Łączkowska, Joanna Dziechciarz-Duda. Szlachetna Paczka to inicjatywa zapoczątkowana w powiecie właśnie przez naszą szkołę. Trwamy w projekcie już od 12 lat. Corocznie minimum dwie rodziny z naszego powiatu objęte są pomocą w ramach tej ogólnopolskiej, szlachetnej i niezwykle potrzebnej akcji. Angażują się w nią z takim samym zapałem nauczyciele, uczniowie, pracownicy, ale także sympatycy i absolwenci naszej szkoły. Opiekunem Szlachetnej Paczki jest pani Marta Skrzypiciel.
Paczka od Mikołaja dla podopiecznych Domu Pomocy Społecznej w Zawierciu to nasza najnowsza inicjatywa. Jej pomysłodawczynią jest niestrudzona i pełna energii pani Marta Skrzypiciel. Udało nam się spełnić marzenia seniorów dzięki ogromnemu zainteresowaniu akcją i wsparciu jej przez wielu ludzi dobrej woli. Aż 160 osób otrzymało wymarzone prezenty. Cieszymy się, że możemy pomagać. Za uwagę dziękuję Joanna Sierka i Michał Żmuda.